I hej, hej, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z serii Wiedźmin trzy Dziki Gon, w którym to pojedziemy sobie za Vesemirem, pojedziemy sobie za Vesemirem na naszej płotce. O, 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 co to była za przycinka? Przepraszam was bardzo. Ja nie wiem, co to była za przycinka. Dobra, lecimy. Jedzie, znaczy w sumie nie lecimy, tylko jedziemy płotko. Ojejku, Vesemir nas już trochę odstawił.
No!
Dawaj płotka, dawaj, jedziesz. No, na jeździe, na koniu też trochę mi spadają klatki, ale nie za bardzo. Myślę, że zaraz się gra do tego przyzwyczai i będzie wszystko ok. No, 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 póki co na razie to dość, dość bardzo widać. U. No widzicie? Czekajcie, chcę zsiąść z konia i pozbierać tutaj te rzeczy, które są po boku. A, no właśnie. Cotinarius, alchemia i, i rzemiosło, no dobra. Czy z ciebie mogę coś pozbierać? Nie. A z was na przykład? Z was mogę coś pozbierać? Też nie mogę. W ogóle kim wy jesteście? Kim ty kurczę jesteś? Nie wiem, ale tu mamy jakieś zioło, tu mamy pełno ziół, wow. Mamy pełno ziół.
Źle się wojna dla naszych toczy.
Teraz wojna.
What the fuck?
Naszych? Jakich naszych?
Królestw Północy.
Chyba królestw Radowida, bo Temerii i Kaedwen już nie ma.
Okej.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice.
Wierzysz mu?
W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa.
Jedziemy!
Pojedźmy sobie spokojnie za Vesemirem. Vesemirowi się też widocznie nie śpieszy. A piąta trzynaście, pogodnie. Piąta trzynaście rano oczywiście, nie po południu. Ciekawe, czy będzie tu rozróżnienie na dwudziesto cztery. Nowy znacznik, spalona wieś, okej. Spalona wieś. Hmm. Dobra, jedziemy na, za Vesemirem. Już nawet nie będę zbierał tych ziół na razie. Trochę mam mniej zdrowia niż wcześniej. Wow. Co ci się dzieje, gro? Hmm. Ludzie mają popalone domy.
Jedź, Płotka!
<clears throat> Jedź, płotka! Ja jej powiedział, nie? O, ej, czekajcie, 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 czekajcie. Co tam chodzi? Co tam chodzi w tych krzakach? Czym ty, kurde, jesteś? Nie wiem. Jacyś przeciwnicy, ale myślę, że są na mnie na razie za mocni. Eee, bo mam pierwszy poziom, jakby nie patrzeć, tak? Pierwszy poziom mam. Dobra.
Lecimy. Ała. Mój komputer mnie dzisiaj boli. Mój komputer mnie dzisiaj troszeczkę boli, ale nie za bardzo. A, bo tylko przycina na jeździe konnej. Na jeździe konnej no to widać, że jest to trochę spowolnione.
Zwolnij, Płotko.
Mhm. Dobra. Wjeżdżamy gdzieś.
Zwolnij.
Gdzieś wjeżdżamy. <clears throat> Okej, ładowanie, czyli zbyli nam drogę, tak? Czy nie? Tak mi się wydaje, że trochę nam zbyli drogę. No nie, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj gra chodzi jakoś dziwnie.
Jedziemy?
Na pomoc! Na pomoc!
Czy Płotka ma czer- miała przez chwilę czerwone oczy, lol. Czym ty jesteś? Czym ty jesteś? O Jezus, to jest gryf, tak? To jest gryf. Ciachnął go. Dajesz, dajesz. Ale atakuje nas, nie? Skurczybaczek. U, porwał konia i poleciał. Nie chciał się bić z nami. A, Vesemirowi się chyba oberwało.
Poleciał?
Poleciał. Możesz wyjść.
Hm. Cześć, gościu.
Na bogi. Mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka.
Jeśli miałbyś szczęście.
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha.
Hm.
Pewno, pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
No dobra.
Parę koron zawsze się przyda.
Bierzemy hajs, żeby wiecie.
Tylko mieszek akurat u mnie chudy. Wpierw Nilfgaardczycy część towaru zabrali, a teraz to...
Myślę, że będzie spoko.
Macie.
O, pięćdziesiąt koron nowigradzkich, dobra.
Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa. Zadeptany.
A szukacie kogo?
Tak, pewnej kobiety. Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką?
Nie, ale... Tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie.
Niezły pomysł. Zwłaszcza, że trzeba oczyścić twoją ranę.
E, tam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki.
To jedźmy.
Tak i <clears throat> jedźmy. Gdzie jest płotka? Kupiec. Mogę z tobą porozmawiać, kupcu.
Witajcie.
A nic mi nie, nic mi nie dasz, tak? Nie. Dobra, mamy tutaj płoteczkę naszą i już się klatki ustabilizowały. Jestem z tego bardzo zadowolony, że klatki się ustabilizowały. Jedziemy w takim razie. Tak jak mówiłem, mój komputer potrzebował chwilę czasu, żeby dojść do siebie, a odpalanie gry i nagrywania zaraz po jego starcie to nie jest najlepszy po-, e, pomysł.
Swoją drogą, gryf tak blisko wsi? To dziwne.
Tak samo pomyślałem. W lesie czy w górach to rozumiem, ale tu i jeszcze przy samej drodze?
No cześć.
Może to przez wojnę? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory czasem od tego wariują.
Nie mówiąc o ludziach. Musimy uważać w tym Białym Sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy.
Spoko. Spoko, Vesemirku, jak tylko się czegoś dowiemy, to wyjedziemy z tego Białego Sadu, ale musimy się dowiedzieć, gdzie jest Yennefer. Bo Geraltowi wydaje mi się, że będzie na tym bardzo, bardzo zależeć. Most Płaczki, okej. Okej. No jest, mam te stałe klatki, jest spoko. Chociaż no, w niektórych momentach przy jeździe na koniu spadają.
Świerszcze? Myślisz, czy połykasz?
Lubisz świerszcze.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Odpocznij.
Od tych śliwek mnie chyba brzuch boli.
What the fuck, co ty zrobiłeś, Vesemir? Podjedź do gospody w Białym Sadzie.
Tak było. Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał.
Dobra, dobra, zajechaliśmy do gospody.
Przecie głowy mu na powrót nie przyszyli.
Tam o jakimś utopcu gadają, więc myślę, że tu pewnie jest ich pełno.
Bo cichaczem.
Skoro nawet miejscowi o nich rozmawiają, no ale... <clears throat> Co ja tam wiem? O, kobieci, no spokojnie. Nie ma się co śpieszyć.
Czego?
Zdejmijcie to, bo będą kłopoty. Nie żadne to, tylko herb, temerskie lilie. I mają tu wisieć.
Hm.
To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard.
Nilfgaard. Hm. No czyli Nilfgaard, Nilfgaardczycy już się tutaj niestety powoli zaczynają zadomowia-, zadomawiać.
Po moim trupie!
Niedobrze, niedobrze.
Hmm. Temerski herb trzeba ściągnąć. Niestety, ale Nilfgaard już tu wkroczył. No i wkraczają nasi Wiedźmini.
Wiedźminy? Nie będę pił z parszywymi odmieńcami.
Przepraszam za tych hultajów.
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
Mhm, zdążyliśmy się z nim poznać. Wredna bestia.
Wredna, mało powiedziane. Biedną Lenę tak poszarpał, że biedaczka nad grobem stoi. No, ale dość o nieszczęściach. Czym mogę służyć?
Hmm.
Dla mnie wódeczka.
A wy też się czegoś napijecie?
Szukam pewnej kobiety.
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie.
Tak, ją ciężko zapomnieć.
Hmm.
To może kto inny wam pomoże. Dużo tu przejezdnych ze wszystkich stron. Popytajcie się.
No może. Eee, czy jest zlecenie na tego gryfa?
Jest zlecenie na tego gryfa?
Póki co to nie.
Hmm.
Kiedyś tak jak i potwór gniazdo w okolicy łowił, to sołtys zbiórkę na nagrodę robił albo jechał do seniora o pomoc prosić. No, ale teraz sołtys nawet do ustępu nie pójdzie bez zgody czarnych, a seniora zdaje się powiesili. No to i kontraktu nie ma.
Hmm, lipa.
Szkoda, moglibyśmy coś poradzić, ale nie za darmo.
Hmm. Spory tu ruch macie. No dobra, pogadajmy sobie trochę.
Niezły ruch tu macie.
Cały naród w drodze. Ten krewnych szuka, inny z dala od frontu bierze. A każden zjeść musi, wypić, noc w cieple spędzić.
Czyli wam wojna jest na rękę.
Póki co, owszem, ale i tak wolałabym, żeby pokój wrócił. W takie czasy nigdy nie wiadomo, co jutro przyniesie.
Dobra. Eee, co my tu jeszcze mamy? Dzięki, to wszystko. Pokaż, co masz za, za szynkwasem.
No dobra, pokaż.
Pokaż, co tam masz za szynkwasem.
Co ty tu masz ciekawego, kobicino? Manekin do ćwiczeń. A, zastępuję jedną kartę na polu bitwy, umieszczam z powrotem w ręce. A to są karty, tak? Okej, to są te karty, te, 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 w które się gra. Aha, okej, rozumiem. Foltest, uła, dowódca. Ej, kupię sobie karty, co? Mogę sobie kupić karty jakieś fajne. Bo słyszałem, że gdzieś tutaj za, chwil- za niedługo będzie możliwość zagrania. O, a co ja tu mam? Alchemia i rzemiosło. Dobra, to są te rzeczy. Do użytku puszczyk. Aha, regeneracja wytrzymałości, list od Yennefer i pochodnia. Tu nie mamy nic. Dobra. E, może sobie jeszcze kupimy jakieś ciekawe rzeczy. Siła jednostek cztery, to, to. A katapulty nie będę może kupował. Co my tu mamy ciekawego? Żołądkowa mocna. Spirytus, krasnoludzki spirytus, alkahest, mandragora, wiśniówka na spirytusie, cytrynówka, o no proszę. Dobra, zobaczmy, jak tutaj idzie cenowo. Dobra, kupmy sobie ten mahakamski spirytus jeden. Um, tak, kupmy sobie. I kupmy sobie może jakiś chlebek. Nie, to są ziemniaki. A, okej. Rozumiem wszystko. E, tak, kupię sobie pieczonych ziemniaków trochę. Dobra. E, no i tak, dzięki, to wszystko.
Dzięki, to wszystko.
Okej. I co my tu będziemy mieć ciekawego? Będziemy pewnie musieli porozmawiać z jakimiś ludźmi, tak? Bo pewno tu jest przyjezdnych, jak już powiedziała nasza gospodyni. Ale jak nas oni przyjmą, no to zobaczymy, tak? Jak...
Pomóc ci z opatrunkami?
Daj spokój, jeszcze nie zniedołężniałem.
Hm.
To popytam o Yennefer.
Mhm. Tylko pamiętaj, lepiej, żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi.
Ha! Czy ja jestem normalnie prorokiem, czy kimś?
Że szarta już się po polach rozlazły i mierzą?
Cześć.
Lepiej.
Szukam kogoś.
A my szukamy spokoju. Odejdź przybłędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz.
Spokojnie, panowie.
Chcę tylko chwilę porozmawiać.
Głuchyś czy jak? Nikt tu z tobą gadać nie będzie. Jak ci kompanii trzeba, to do obory i z bydłem się przy żłobach obracać.
No nieprzyjemni, nieprzyjemni panowie.
Coś mu nozdra odromił.
Ach.
Czy użyć znaku? Dobra, użyjemy, zobaczymy.
Gadaj, ale już. Była tu kobieta ubrana w czerni biel?
Mówią, że gnała taka nocą przez wieś. Tak pędziła, że Radobora do rowu zepchnęła.
Gdzie pojechała?
Nie wiem, z gościńca drogi na wszystkie strony idą. Ludzie! Wiedźmak rozum Dromiłowi odjął!
Wcale, że nie.
Tak, a tobie odejmę język, jak się nie zamkniesz.
Hm. No to mu powiedział. Panie, zaraz języka nie będziesz miał. Dromił, cześć Dromił, dobrze. Eee, kogo my tu jeszcze mamy? Mieliśmy tu tego, tego żołnierzyka gdzieś jakiegoś, nie?
Jeszcze raz. Są cztery fakty.
Dobra, co wy tu macie?
Tracimy czas. Prędzej Ziemia zacznie krążyć wokół Słońca, nim opanujesz zasady.
Karty! I co ja tu powiedziałem? No karcioszki, panowie.
Mogę zająć chwilę?
Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oksenfurckiej.
Geralt, wiedźmin, zwyczajny z Rivii.
<laughs> Zwyczajny z Rivii. Spoko.
Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką?
Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka.
O, a, a, ale o co chodzi? Jaka zwiastunka wojny?
Zwiastunka wojny? O czym ty mówisz?
Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście.
Za to ostatnie ręczę osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano?
Nie. Mnie interesują fakty, nie klechdy.
Hm. Co ty tu robisz?
Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. To rozumiem, że uciekasz przed wojną.
Wręcz przeciwnie. Jadę na front.
Życie ci niemiłe?
Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgaardu na własne oczy, zrozumieć ją i opisać. To będzie moje magnum opus.
Może wreszcie ktoś opisze wojnę taką, jaka jest. Bez kolorowych strzałek i zmyślonych mów bohaterskich generałów. Za to z gwałtami i bezmyślnym okrucieństwem.
Ach, widać, że brak ci akademickiego szlifu. Gwałty i okrucieństwa to detale bez znaczenia dla przebiegu wojny. Inherentny dla konfliktów koloryt, można rzec.
Mhm. Rzeknij to ludziom, którym spalono domy.
I dobra, wojna dotarła już do Novigradu. Nie, no dobra, idziemy sobie stąd.
Muszę iść. Bywaj.
Czekaj, Wiedźminie. Wyglądasz mi na światowca.
A jednak karty.
Umiesz może grać w gwint.
Jednak, jednak karty.
Nie, nie mam czasu się uczyć.
Kiedy to naprawdę proste. No to jak będzie?
Dobra, zagrajmy sobie.
Zagrajmy.
Zagrajmy sobie więc w karcioszki.
W sumie czemu nie?
Będzie ciekawie.
Wybornie. Już ci tłumaczę zasady.
Okej, co my tu mamy? Jarpen. Wszystkie karty, karty jednostek strzeleckich. Scoia'tael. Eee... Czekajcie, bo ja nie wiem, kogo ja tu mogę wziąć, nie? O, tak to się, dobra. Dobra, wiem wszystko. Wes sobie weźmiemy. Sabrinę Glevissig. Medyczkę jakąś na pewno. Weźmy sobie tych za jedynki. Okej. A nie, to tu są karty w tanie. Boże, to ja ich zabieram. No dobra, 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 nie, dobrze. <laughs> Nie szczaiłem się, nie? Dobra, wszystkie karty. Redański piechur, Jarpena sobie dodajmy. Wszystkich sobie dodajmy, dobra. Enter, rozpocznij grę. Tak? Nie no, rozpocznij grę, dobra. I o co tu chodzi? Zaczynam jako pierwszy, no dobrze, ale co ja mam robić? Wybierz kartę, którą chcesz wymienić. Mm, no dobra. Dobrze. I... Dobra, początek rundy. Co tu, co, co my tu mamy zrobić? Mój ruch, tak? Mhm. Enter, zastosuj. No dobra. Ej, jak się ciebie gra? Dobrze, tutaj. O! Muszę się, muszę się nauczyć w to grać. W rym, w remdę, dobra. Mój ruch. Tu i tu, bo podwoi nam tak to atak, tak? Tak czy nie? Swears. Zagrajmy na początek tych słabych gości. Boże, czym ty jesteś? Sabrina Glevissig. Sabrino, ratuj tą grę.
Mm. No ty głupcze. Kim ty kurde jesteś? Przegram? Czy nie? Co ty masz? Szpiegostwo. No nie. Co tu mamy? Zygfryd. Dobra. Jedziemy. Pięknie. O, udało się. Vanhemar. Aha, to nie, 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 nie. Księ księcia Stanisa nie będziemy tam dawać. Dajmy sobie tu Zygfryda z Henesle. No i co? Zdezelowana Mangonela. Uuu. To ja sobie dam też. Ja sobie dam balistę, haha. No właśnie. Puttikamer. O. I co my tu mamy? Medyk. Medyka dajemy do tyłu. Dobrze. Przeciwnik spasował. No, no proszę. I mój ruch, tak? Co ty dokładnie robisz? Zwiększa jego ogólną liczbę punktów. Nie mogę pociągnąć karty, nie? Jaką ma umiejętność mój dowódca? O. Spoko. Dobra. Wysrałem się z wszystkich kart. <laughs> Eee, tu mamy Wes i Keirę Metz. Dobra, zagrajmy sobie Keirę. Okej. I zagrajmy Wes. Pięknie, wygrałem tą rundę. Tylko co z tego? Mhm. Jak się tu pasuje? A dobra. Spacja, przytrzymanie, spasuj. Dobra. Spasuję sobie, bo mam tylko jedną grę. O kurde, aha, tak to działa, dobra, rozumiem. Ruch przeciwnika, no dobra, zagraj coś. Puttkamer. Dajcie mi kartę.
Aha, nie mogę, dobra. E, zastosuj. Enter. Nie mogę? Nie umiem grać w karty. Ej, halo. Halo, jak to się gra? Wiedźmin! Wiedźmin, ratuj! Chcę zagrać to. Nie mogę. Cholera. Dobra, przegram to. Albo nie, no czekajcie. Na pewno mogę coś zrobić, nie? Nie no, spasuję tą rundę. No i przegrałem. Hmm, a było dobrze.
No tak, to nie jest gra dla każdego. Wymaga analitycznego umysłu.
Czyli mogłem po prostu pasować. Aha, czyli nie wystawiać wszystkich kart.
Jakbyś kiedyś był w Oxenfurcie i chciał zagrać z prawdziwym mistrzem, pytaj o Stiepana.
O kurczę.
Niby prosty karczmarz, a w gwinta ogra każdego.
No dobra, no dobra. Będzie spoko.
Zapamiętam, dzięki.
A zobaczmy, ile już jest mniej więcej nagrania. E, spoko. Jeszcze mogę nagrywać. A odcinki będą dłuższe, tak jak już powiedziałem. Kot. No z kotem nie będzie... A, tu zmieniamy znaki, tu się nie da. Mm, nie, z tobą jeszcze nie rozmawiałem. Gaunter O'Dimm. Tak? Kim jesteś? Gaunterze O'Dimm.
Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
No, dobra, chętnie się napiję.
Napiję się. Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerbergu?
Nie powiedziałem, jak ma na imię.
Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam.
Mhm. Skąd, kurde, znasz Yennefer? Albo nie, zapytamy uprzejmie.
Czym się zajmujesz? Kim jesteś?
Parszywy przybłęda, Gaunter O'Dimm, do usług.
Mhm.
Przybłęda to zawód?
Kiedyś handlowałem lustrami, więc wesoła gawieć ochrzciła mnie też panem lustro i szklanym człowiekiem.
Okej, ktoś ciekawy, nie? Skąd, skąd, skąd znasz Yennefer, człowieku?
Skąd znasz Yennefer?
Dlaczego?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, co ja.
I trafia się na bardzo cierpliwego Wiedźmina.
No Geralt już traci.
Na samego Geralta z Rivii, rzeźnika z Blaviken.
Uuu. Dobra, kim wie, on wie, kim jestem.
Mnie też znasz z ballad mistrza Jaskra?
Ciekawe. Ciekawe, ciekawe.
Twoje zdrowie!
Gdzie jest Yennefer?
Widziałeś Yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
Pewnie, że tak.
Zgadłeś, to miłość.
Od razu wiedziałem.
Ojejku, ktoś przyszedł, więc będę musiał kończyć za chwilę odcinek.
Mów, co wiesz.
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał?
Hmm.
Do rzeczy.
No come on, kończ.
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.
Okej, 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 okej. Tak więc, tak więc. Musiałem na chwilę wyciszyć mikrofon, gdyż albowiem e, przyszedł tutaj ktoś i zaczął ze mną rozmawiać, ale, ale, tak więc e, myślę, że zanim zapytamy Nilfgaard, Nilfgaardczyków, nie mogę tego słowa dobrze wypowiedzieć, Nilfgaard, zanim zapytamy Nilfgaardczyków, gdzie jest Yennefer, e, no to będzie już w następnym odcinku. E, następny odcinek myślę, że będzie już dłuższy, koło godziny, być może, być może krótszy, zależy jak chcecie, nawet możecie wpisać w komentarzach, czy chcecie dłuższy odcinek, czy krótszy. E, no i tymczasem trzymajcie się ciepło, mam nadzieję, że ta seria wam się bardzo podoba. E, no i na razie czołem, cześć!